Siema! Lego Przygoda miała premierę dziesięć lat temu. Czujecie się staro? A więc tak, Lego Movie to jest zdecydowanie najbardziej znany film o duńskiej firmie produkującej klocki. Lecz nie wiem, czy pamiętacie, że nie była to pierwsza taka produkcja, ponieważ cztery lata przed Lego Przygodą w dwa tysiące dziesiątym roku dostaliśmy Clutch Powers wkracza do akcji, albo Przygody Maxa Powersa, bo dzieło to miało dwa różne tytuły. Więc produkcja ta ukazała się tylko na D V D i była uznawana za pierwszy oficjalny pełnometrażowy film LEGO. Także tak była reklamowana, mimo tego, że przecież były wcześniej filmy LEGO Bionicle, ale widocznie nie miały LEGO w tytule, więc tego nie uznajemy. Możecie ją kojarzyć za sprawą tytułowego Maxa Powersa, który od jedenastego sezonu Ninjago stał się jedną z powracających postaci. Był także wspomniany w pierwszym sezonie,
His name was something like, uh, Dutch? No, Clutch! Clutch Powers!
ale polscy tłumacze przetłumaczyli to imię na Miś Mocny.
A na imię miał chyba yy, Krzyś. Nie, Miś. Miś Mocny.
Jedyne moje doświadczenie, jakie miałem z tym filmem, to oglądanie go w trzeciej klasie na świetlicy szkolnej. I nic z niego nie pamiętam poza sceną z bekaniem figurki LEGO. Więc pomyślałem, że to będzie świetna zabawa go sobie przypomnieć. Dlatego dzisiaj luźno omówię i zrecenzuję ten zapomniany film. Zapraszam! A więc na początku mamy scenę w kopalni, gdzie poznajemy naszego protagonistę, tytułowego Clutcha Powersa. Przyszedł on i wydobywać diamenty z podziemi, lecz uwaga, atakuje go potwór.
Kopać tunel.
Na szczęście ma to super wiertło i tego mecha. Tak, to jest reklama zestawów z serii LEGO z tamtego roku o nazwie Power Miners. Wiadomo, film ma być filmem, ale jak już go robimy, to podpromujmy sobie zestawy klocków. A, spokojnie, będziecie ciągle pamiętać, że to film marki LEGO, bo Max Powers ma na sobie logo LEGO. Pewnie się dziwicie, czemu główny bohater ma dwa imiona, Clutch Powers i Max Powers. Odpowiedź znalazłem na Filmwebie. Film ma dwa tytuły. Na opakowaniu D V D jest Clutch Powers wkracza do akcji, a w samym filmie tytuł przetłumaczyli na Przygody Maxa Powersa, zmieniając imię głównemu bohaterowi, co spuentował inny użytkownik komentarzem beznadziejni tłumacze. Po epickiej walce okazuje się, że mężczyzna nie wziął kryształu, wziął dziecko. Oddaje je i dostaje mniejszy skarb, z którym wraca w swojej megaśnej furze do Lego City. W Lego City Clutch Powers robi to, co każdy porządny obywatel powinien. Łamie prawo, niszczy budynki i przejeżdża ludzi. Jedzie on do tego jakże pięknego budynku, który okazuje się być tajną agencją. Chyba, nie wiem. Ważne jest to, że dostaje misję, którą wykonać musi z drużyną, napakowanym strażakiem Brickiem Mastersonem, kobietą Peg Moring i Bernim von Beamem, rudym inżynierem, który jest Niemcem.
Danke.
Niestety Max nie jest zadowolony z drużyny, bo woli pracować sam. Clutch będzie kilka razy to powtarzał w filmie i dodatkowo w piosence, gdy bohater jedzie autem, słychać co chwilę I work alone.
Dobra, powiedzmy coś niecoś o designach postaci i animacji. Tak, nie zestarzała się zbyt dobrze. Przypomina bardziej grę LEGO niż pełnometrażowy film i w wielu miejscach wygląda topornie i śmiesznie. A designów twarzy wolę nie komentować. Więc drużyna idzie do Ricka Sancheza, który ma na imię Afol. Rozumiecie, skrót od adult fanów LEGO, rozumiecie, rozumiecie? Gostek buduje im statek i już więcej się nie pojawia w tej produkcji. Zdecydowanie był warty bycia na plakacie. Misja drużyny polega na zbadaniu, co się odwala na planecie więziennej, gdzie więzieni są tylko trzej więźniowie, a mimo to wszyscy uciekli. Jakby mieliście jedną rzecz do zrobienia i ją zepsuliście. Teraz lecimy w kosmos i jakoś ten statek w kosmosie wygląda słabo. Jakby czy oni gotowy model pojazdu dali na losowe kosmiczne tło? W statku dowiadujemy się, że Clutchowi tata zniknął i nie wiadomo, gdzie ogólnie on jest, więc trochę szkoda chłopaka. Okej, bohaterowie lądują na planecie i... Tak, pomińmy tę scenę. Ogółem to nasze postacie są tak inteligentne, że to przez nie trzej najwięksi złoczyńcy w historii uciekają z planety, kradnąc ich statek. Drużyna postanawia zbudować nowy, ale że tego też nie potrafią zrobić, Clutch sam w dziesięć sekund robi nowy. Z powodu ucieczki z Wall trzeba będzie powstrzymać jednego czarodzieja. Tak, mówiłem, że było ich trzech, ale pozostałych dwóch w całym filmie ani razu nie zobaczymy. Ma to sens. Lądują na leśnej, rycerskiej planecie, gdzie ich zadaniem będzie znalezienie księcia i jego złotego miecza, jedynej osoby, która może powstrzymać maga, i przygotowanie się do walki. Max Powers idzie na poszukiwania, lecz czarodziej nie śpi i wysyła za Clutchem dwa szkielety, które są nieironicznie zabawne i są najlepszą częścią filmu. Chcą złapać protagonistę w pułapkę, ale im to nie wychodzi. Gdy Clutch idzie dalej, drogę blokuje mu troll, który pozwoli mu przejść przez most, jak udowodni, że jest prawdziwym Maxem Powersem, robiąc trzy zadania. Pierwsze to zbudowanie mostu, ma to sens. Drugie to jakieś zadanie matematyczne z Lego, a trzecie to zagadka, na której odpowiedzią jest ojciec Clutcha. Tak, troll łamie psychicznie bohatera, przypominając mu, że jego ojciec zniknął. Auć. Gdy po tym teście protagonista chce przejść, dalej atakują go szkielety, lecz troll mu pomaga, zjadając go. Potwór ucieka i wchodzi do królestwa z księciem, które jest ukryte za ścianą z namalowanym lasem. Naprawdę nie będę kwestionował tego jakże wybitnego zabezpieczenia. Ale tak to muszę powiedzieć, że cała część na tej zamkowej planecie jest spoko. Nawet humor się polepszył, oby tak by... Okej, cofam moje słowa. W królestwie, którego troll jest obrońcą, poznajemy księcia i jego złotego miecza. Okazuje się, że nie umie nawet nim machnąć i ogólnie jest luzerem. Wyzywa Clutcha i mówi mu, żeby się od niego odczepił, bo on nie chce walczyć. Na pewno już nie zmieni swojej opinii w tym filmie. Reszta drużyny buduje pojazd, gada z krasnalem, normalne rzeczy. A gdy przychodzi do nich Max, wyruszają na walkę z czarodziejem. I patrzcie, książę już zmienił zdanie i im pomoże, wow, wow, wow. Epicka finałowa walka. Książę i Powers idą do zamku Gandalfa, gdzie zostają pokonani.
You'll never take my kingdom!
Trafiają do więzienia, które ma największe szpary, jakie kiedykolwiek widziałem, i mag wzywa armię szkieletów.
Hey, isn't that Uncle Morty? Hey, Morty!
Naprawdę, szkielety ratują sytuację, jeśli chodzi o humor. Drużyna ma depresję, rozwaliło im się auto, not stonks sytuacja. Na szczęście Clutch z więzienia daje im wiadomość z kości. Jest to napis LEGO. Tak, Clutch musi zareklamować przed śmiercią jeszcze firmę, która go stworzyła. Wiadomość ta mówi im, że muszą zbudować coś do walki. Zbudowali pojazd, dziewczyna całuje Rudego, uwalniają Maxa oraz księcia i zapowiada się, że wygrają bitwę. Ale uwaga, bo Voldemort kusi bohatera jego ojcem zamkniętym w kuli. Clutch jednak jest gigaczadem i niszczy tę kulę, w której możliwe, że był naprawdę zamknięty jego ojciec. W filmie nie mamy odpowiedzi, gdzie on zniknął, dlatego ja interpretuję tę scenę tak, że Clutch morduje swego tatę. No i dobra, koniec walki. Dobro wygrywa, książę staje się królem, a mur berliński zostaje zburzony. Tak, niestety nigdy się nie dowiemy, kim byli pozostali dwaj złoczyńcy, którzy uciekli z więzienia, bo jedyną kontynuacją, jaką dostał Clutch Powers, był dziesięciominutowy film w Legolandzie, do którego obejrzenia mnie nie zmuście. Więc co sądzę o pierwszym filmie LEGO? Był nie za dobry. Pierwsza połowa mi się nie podobała, męczyłem się oglądając ją, lecz czasem było trochę lepiej i można było też się pośmiać z kilku głupotek w tej produkcji. Uważam, że takie Playmobil filmy jest lepsze, ale i tak Clutch Powers jest ciekawym tworem. O, nie wspomniałem, że film kończy się stop klatką. Ja szczerze nie lubię, jak filmy kończą się stop klatką.